Hejka. Ostatnio próbowałem już nagrać materiał, ale najpierw przeszkodziła mi motolotnia, a potem kosiarka sąsiada. W końcu się poddałem, a potem już standardowo nie było czasu. I chciałem pogadać o tym, jak łatwo przyszło mi się przestać nagrywać. Co jest smutne, bo pokazuje, że chyba dobra decyzja, żeby przestać się jak gdyby w pewien sposób zmuszać, bo to już nawet nie chodzi o motywowanie się, ale o to, żeby po prostu zobaczyć, gdzie to wszystko samo pójdzie, bo zawsze miało być tak, że to wrzucanie tych materiałów miało być po prostu pewnego rodzaju odpowiedzią na potrzebę wygadania się, przekazania czegoś i stworzenia czegoś małego. I przestało to w ten sposób działać, bo zrobiło się takim trochę obowiązkiem. W ten dzień to, w ten dzień w to, w ten dzień w to, bo jednak trzeba wrzucać często, żeby ten kanał jednak coś tam się na nim działo i tak dalej, i tak dalej. I droga donikąd tak naprawdę, bo nie chodzi o efekt, ale chodzi o mój czas i moją motywację do tego, żeby robić. I chyba to powoli doszło do takiego momentu, że stoję przed takimi dwoma opcjami, może trzema. Pierwsza taka najprostsza, żeby całkowicie przestać to robić, co chyba się nie wydarzy, bo za bardzo lubię czasami pogadać do kamery, szczególnie jak mnie bulwersują jakieś tematy. Drugie to jest skupienie się tylko na dwóch, powiedzmy, tematach, czyli na bieganiu i na karierze, bo to są rzeczy, które lubię, ale robię ich po prostu nieregularne. Czyli po prostu wtedy, kiedy rzeczywiście mam ochotę i wtedy, kiedy rzeczywiście jest o czym pogadać. No i jeszcze trzecia opcja to taka, że po prostu zacząć wrzucać tylko i wyłącznie wtedy, kiedy rzeczywiście mi się chce. Czyli zupełnie bez jakichś tam ustaleń, bez jakichś planów, to co akurat w danym momencie chciałbym wrzucić, to wrzucać. I kurczę, no trochę się jeszcze nad tym zastanawiam i trochę jeszcze pewnie mi gdzieś tu minie czasu, zanim zacznę to ogarniać, a może po prostu gdzieś tam w pewnym momencie, jak odpocznę, to zacznę patrzeć na to, żeby jednak to robić. Natomiast przyjmuję jak gdyby sobie trochę do wiadomości, że być może to jest ten moment, że po prostu pewne rzeczy idą do przodu i ja też chcę robić inne rzeczy, innymi rzeczami się zajmować i pojawiły się inne zainteresowania w moim życiu, pojawiło się trochę innych tematów i to powoduje, że <clears throat> na to akurat mam bardzo mało czasu. A nie chcę tego robić po łebkach, bo to też wtedy czuję, może nie bardzo po łebkach, ale po prostu tak bez jakiegoś mocniejszego przemyślenia, bez jakiegoś takiego nie tylko planu na to, ale takiej wewnętrznej potrzeby. I to jest chyba ten największy problem, który mam w tym momencie. Kręcę się znowu dookoła tego, ale gadanie o tym też mi pomaga to trochę poukładać standardowo. Więc tak to wygląda i No jeszcze chwilę pewnie będę się zastanawiał, w którą stronę to pójdzie i jak to rozegram, ale fajnie ten projekt, prawie 600 materiałów, nawet nie wiem, który teraz to już w tym momencie jest. I pewnie sporo z niego wyniosłem, takich rzeczy do przemyśleń i takich rzeczy, które chciałbym robić dalej. I być może jest to kwestia po prostu tego, że chcę nagrywać na inne kanały, chcę robić jakieś inne rzeczy i zastanawiać się po prostu, jak to sobie wszystko poukładać. Ale na to potrzeba czasu, miejsca, możliwości i nad tym też pracuję. Więc tak to trochę teraz wygląda i takim małym update'em po prostu chciałem zakończyć ten materiał, żeby te parę osób, które zagląda na to, widziało, jak to wygląda i co się tak naprawdę dzieje ostatnimi czasy. Dziękuję ślicznie i do zobaczenia. Hejka!